No dobrze. To co robimy, mości państwo?
Wygrywamy.
Nie mam żadnego zadania.
Może grajmy, póki wygrywamy. <laughs>
ESS Pride. No to bierz Kaltasa. To jest zawsze dobry ten.
No jeszcze nie graliśmy przeciwko.
Światłość nie pozostawia nikogo bez opieki.
Nie chcę weźmie tego.
No to ja chyba Tasadara wezmę.
Weźmie go.
Writing jest potrzebny.
No.
Weźcie coś, co mnie uchroni, bo jak on na mnie wbije, to już nie żyje.
No to Tasadar tarcza i wiesz. O, no baraka masz?
No bierz go.
No to bierz, no. Myślałem, że nie masz i tylko kurde kliknąłeś na ten.
Trzy grałem poprzednio.
Co stary.
Czyli dwie gry temu.
Takie granie to wiesz. Dzisiaj tylko HoTs.
Jestem tu, by pomóc. Idę za głosem Eluny.
To już piknięta jasne skrzydła jest, tak?
Tak.
Mhm. Kogo ona trzyma? No Lipsa trzyma. To...
Może na dwa tanki zagramy?
No ja mogę Zagara jakąś zagrać, jak chcecie.
Dwa tanki? Co ty myślicie?
To wziąć Muradina?
No, dwa tanki mi się wydaje nawet spoko pomysł na nich.
Tajfusa czy co?
To właśnie jakieś DPS coś wtedy.
No wiesz Muradina. A, bo ja wybieram. Kurwa. Ty no lol! Kurde, spieniałem.
Spoko, spoko jest.
Ale myślę, że Zagara się przyda, tak czy siak. Murloka graj.
Oj, ostro będzie.
No będzie, kurde, gra na wyniszczenie po prostu, no. Graj w Hotsa, to nigdy na mieszkanie będziesz miał. No kurde, wy myślicie, że ja tylko wszystko dla pieniędzy robię, żebym dla pieniędzy tak wszystko robił, to by tu kurwa były tylko takie gry, kurde, które się sprzedają, a z których ja może nie mam gdzieś tam frajdy, czy bym nie miał frajdy po jakimś ten. Także przynajmniej masz dowód, że kurde nie jestem taką sprzedajną dziwką, tylko kurde gram też w to, co chcę, kurczę, bo chcę po prostu, nie?
Przygotujcie się do bitwy. Ładne odnóża.
Ładne odnóża.
Bitwa zacznie się za 10 sekund.
Bezwzględnie.
5, 3, 2, 1.
Dosiadanie.
Siadaj.
Walczyć.
Przebiegły plan. Nasza zemsta się dopełni.
O, ja ginę?
Fider.
Za dobre.
O, niestety, kurwa, dorwali mnie, kiedy stawiałem placki. Nic nie znaczy, frajerzy, teraz już nie żyjecie.
Nasza zemsta się dopełni. Przetrwają najsilniejsi.
Uważajcie na te ganki od tego Butchera.
No, bo latają, uważaj, Muradin. On, kurde, będzie też latał. Kurwa, drugi raz zginę, ty.
Znakomicie.
Jak mi się wjebali we dwójkę, kurwa.
Dobra, 1 za 1.
Ta no.
Musisz stać z tyłu, ja mogę się cofnąć.
Ja stałem przy tym, no kurwa, wiedziałeś, gdzie stałem przecież.
Tak, no ale jeszcze dalej. Lepiej pod wieżą stać. No bo rozstaw tam jakieś te ziarno.
No chcę, no ale to jak rozstawiałem, to mnie już raz zabili. Nic na Bobby.
Czekaj, tarcza bohaterem.
Ja pierdzielę.
No nie we dwójkę to biegają.
No bo ta łapie i ja nie wiesz, kurde.
Ja będę skończony tak w teamfightach, nie? Przed 16 czy tam przed 13. Bo będę musiał na blisko podejść.
To po prostu nie gincie. Widzicie tam walczyć.
Tak, to tylko łatwo powiedzieć, ale wiesz, jak oni wskakują tutaj, no to nie jest taki easy.
No tak, ale co dużo zginiemy, to potem nie wygramy.
Wybierz talent. Bohaterowie, zbierzcie daninę, aby kupić moją
Siadaj nawet. No i
Nasza zemsta się dopełni. Jak sobie życzysz?
Uwaga, uwaga!
Ten bohater ma umrzeć.
Joanna idzie.
Dobra, mam przejebane.
Dobra, cofajmy.
No to będzie trudno. No na pewno niełatwo.
Pierw może ustalmy na kogo fokus, bo ja nie wiem.
No Jane. Jane, a potem walczyć.
Okej.
Nasza zemsta się dopełni.
Kto zasłuży na mą przychylność?
O, tutaj stanąłem. Jest.
Siódmy mają.
Idź tam, ja zostanę.
Lol, bossa zgubili.
No ta, bo ten może, kurwa, bo on tak się healuje.
Chyba nie damy rady, cofnijcie.
No, cofnijcie, bo siódmy mają jeszcze. Bossa tylko.
No, te kombo, kurwa. Ja też ginę.
A jak dotrwamy do 16, to będzie spoko.
Nie przeżyłem. Musimy sobie powtórkę ściągnąć, zobaczyć, kurwa, bo to... O lol. Super. Pamiętajcie, że jak macie to oznaczenie tego, to lepiej, kurde, się z nim nie bić wtedy, nie? Bo on was, kurwa, zjedzie jak... No ale kurde. To trzeba też pomyśleć o tym bossie, bo on może ładnie przytankować tego bossa, jak się tak leczy. Trzeba by to było wykorzystać. Dobra, uważajcie, uważajcie.
Idę na mida.
No na midzie ich dużo. Na midzie dużo ich bardzo. Znaczy, Boże, na bocie. Z czterech.
Zbierajcie daninę. Muszę ją mieć.
O dobrze, że oni tutaj są.
Chodźcie, chodźcie.
Zaczynamy podbój. Zaczynamy podbój.
Dobrze, na to spoko. O kurwa. On nas złapał.
Mamy plecy. Dobra, ginę.
Mogę zasugerować.
Kurwa, jebana od pleców przyszedł. Oj, oj, nie będzie, kurde, easy.
Mają silniejszy early game.
Tak łatwo się mnie nie pozbędziecie.
Bohaterowie, spada na was klątwa. Ciekawe, czy ją
Dziesiątkę mają. Zobaczymy.
Uwaga, bo wybucha.
O! Niestety. Tego nie wygrałem.
No spokojnie, to dopiero początek, no. No trochę kurwa po chuju fest z tą zagarą, ale to widzimy, że Tyrande bardzo fajnie działa z tym.
Wystarczy. Zdejmuję klątwę. Mam nadzieję, że się wam przyda.
No oni kurwa bossa zrobili od razu, to jest przejebane.
Nasza zemsta się napełni.
Czekaj, czy na naszego nie poszli.
Chodźmy sprawdzić. Nie, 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 chyba. Kurwa, ale ona mnie cały czas trafia, ty. No non stop kurwa dostaję od tej Tyrandy sobą.
Czy nie?
Ale nie idzie nic z nimi zrobić.
Bezwzględnie.
Przynajmniej na razie.
Widać, że już trochę pograli. Że znają takie taktyki. To, że złożyli team. Uther też daje tę nieśmiertelność.
Nie mogę rzucać na niego poliformii.
Kurwa, no jak jeszcze raz mnie trafi, to ją kurwa zabiję.
Złożyli team. Złożyli team pod tego Butchera.
O, i kurwa, i teraz...
Może zamiast Kael'thasa może będziemy grać Butchera. W ogóle opłaca się walczyć tam?
No spróbujmy.
Mają talent przewagi.
A, bossa swojego robią, więc nie mogę ci zrobić.
No to weźmy go chociaż.
Jak sobie życzysz?
No jebany.
Jasne, chuj.
Wiem już.
Ty, no jak oni tu wbiegli tak szybko, kurwa.
Walczymy czy nie?
O Jezu. Oni za szybko się przemieszczają. Dopiero co byli na bocie, a już są kurde tutaj. I my nie zdążyliśmy przejąć, nie?
Naszego bossa biorą.
No, to nic nie zrobimy.
Wasz fort upadł.
No, chyba rzeczywiście tego nie wygramy.
Przebiegły plan.
A ja ginę. Kurwa, wyszedłem sobie do minionów, mnie kurwa zaszli. O Jezu, szkoda, że nie ma czatu na all, bo bym ich kurwa nawyzywał.
Uwielbiam patrzeć, jak się miotacie.
No masakra, po prostu cały czas są gdzie są. A ja mam największe obrażenia, to jest w ogóle śmieszne. I te dwa tanki nic nam nie dały w sumie teraz.
A, Zagara też nie.
Wieczny. Bezwzględnie. Jak sobie życzysz?
Źle robimy, bo się bijecie z tym. On stał, po prostu was bił, kurwa, cały czas, jak chciał. Z tym nie możemy się bić. Dobra, dajmy im skończyć, to tego nie odrobimy i tak.
Bezwzględnie.
Ta suka, kurwa, czekała tutaj, no nie wiesz. No ładnie.
Dwóch zabitych.
Dobry deal, 2 za 1.
I dlatego
Przeklinam was.
Tak, dwóch padło czy nie? Jaina tylko.
Tak.
Nie, dwóch.
Jeden padł on.
Nie, Jaina i Uther.
A no tak, on jeszcze troszkę. No oni po prostu na chama wbijają, nie mam jak obronić tego Knighta.
No mają damage, kurde, i ten.
No, ja mam teraz też.
I ta Tyrande z tym, kurde, taki robi, kurde, combo ładne.
No właśnie o to chodzi, że oni...
Obóz najemników? Ja!
Te dwa tanki nic nie dają im teraz.
O kurwa, czy ona wszystko, kurde, widzi? Ty, to jest jakiś cheater, kurwa, ja ją zareportuję. Zawsze, kurwa, strzela tam, gdzie my jesteśmy, kurwa.
Tu widzę negatywne emocje.
Ale jakiś hol, to jest, kurwa.
Musisz rozpylać pozytywną energię.
Ja myślę, że teraz mamy szansę wygrać.
No patrz, przecież ona non-stop w nas, kurwa, trafia.
Klątwa przestaje działać. Przynajmniej do czasu, kiedy któryś z
Zaśpiewaj sobie Hakuna Matata.
Jakiś wallhack.
zdobędzie moją przychylność.
Oni już są przy swoim bossie.
Ja się cofię.
Albo?
Brońmy lepiej, kurde, bo to...
<laughs> Dobra.
A to było głupie, że się wczytywałem.
GG.
Chilluj graba. Zaśpiewaj Hakuna Matata na koniec.
Już nie wygramy teraz.
Afro, kurwa, zamknij się.
Słuchajcie. Uciekaj w robo.
Ale rzuciłem. Uwaga, biegnie. Nie bijcie, z nim to się najlepiej nie bić, tylko spierdalać. Jak on szarżuje, to...
Wiem, zginie.
Zobaczę sobie, jakie on talenty rozdał. Pobudzenie? Kurde. Kogoś w ogóle inaczej się składa, tak patrzę.
A, on żyje.
Ciekawe, w ogóle inne talenty rozdał na tym rzeźniku.
Zniszczył twierdzę. Atakuje waszą bazę. Jeśli chcecie mojego błogosławieństwa, lepiej się pośpieszcie.
Więc wiecie, dwa tanki musimy brać wtedy, kiedy wiemy, że mamy wystarczający damage, żeby im wpierdolić. Kiedy oni, widzicie, mają damage, to biorą jednego tanka i pizgają, nie? Bo Jaina, znaczy Joanna, kurna, sobie wbija i zabija wszystko, nie? Znaczy, tankuje po prostu sobie, nie? A oni biją.
No, nawet damage'a nie od razu padam.
No dlatego coś źle zrobiliśmy, no tak nie powinniśmy pikać. No to cały czas się uczymy, nie?
No, w sumie to oni... Ja Kaltasa zbudowałem trochę pod niej, żeby mnie zabił. Było debilem.
To znów mnie trafiło, no kurwa. Wiem, gdzie mieszkasz, szmato.
Mi się wydaje, że Uther rozkłada wardy, kurwa. Na tym wziął, zobacz ten talent.
Czy nie, no mnie widziała, bo ja miałem ten.
Jasnowidzenie.
Idziemy na naszego bossa?
Swojego albo naszego robią.
Nie, nie robię naszego.
Swojego robią.
No to zróbmy naszego szybko, kurwa.
No oni tu przybiegną.
No to poczekajmy i zabijmy zaraz, kurwa, chodź.
Już jest za późno. No dobra. Ale on i tak ma coś na odkrywanie. Nie biegną.
Idę już, idę. Dobra, chuj im w dupę.
Nie idą. Olali nas.
No, no ma cheata jakiegoś, oni wszystko widzą, kurde, i jak ten, to nie idą.
Wasza baza została zaatakowana. Lepiej się pośpieszcie.
No wygrali zasłużenie.